Kostia Vassiljev, Kostia, no idealny wieczór, pięć do zera i to można powiedzieć, że to był najmniejszy wymiar kary dla rywali.
No tak, dużo nam w tym meczu dzisiaj udało i strzelili dużo bramek i najważniejsze, że z dobrą grą wygrali ten mecz i dla kibiców, którzy przyszli w taką ciężką pogodę, e, dali troszeczkę pozytywnych emocji po tym ostatnim meczu w Gdańsku. Także mam nadzieję, że wszyscy zadowoleni dzisiaj idą do domu.
Można powiedzieć, że przy czterdziestu dwóch punktach już sobie zapewniliście ten cel, ten pierwszy cel, jakim była pierwsza ósemka.
No prawdopodobnie tak, te czterdzieści dwa punkty powinno wystarczyć. No. Teraz jedziemy z każdym meczem po kolei i czym najwięcej punktów chcemy zbrać i tam już zobaczymy, gdzie skończymy to ten na, na moment podziału.
I to, co w Gdańsku szwankowało, dzisiaj, szczególnie w tym kluczowym mom- momencie meczu, czyli kiedy ten wynik jeszcze nie był rozstrzygnięty, czyli skuteczność, dzisiaj zadziałało.
No tak, tak. Dużo, dużo my dzisiaj okazji mieli, strzelili pięć bramek, mogli więcej. No mam, myślę, że też to wystarczy i to najważniejsze, jak się powiedziesz, powiedział, że w tym momencie, kiedy jeszcze były te osiem mecze nie, niejasne, strzelili szybko dwie bramki i skończyli ten, no, ten mecz już gdzieś w sześćdziesiątej minucie.
No i to był twój popis też. Dwa gole, dwie asysty, no trudno chcieć więcej.
No tak, tak. No najważniejsze, że wygrali, zdobyli trzy punkty i teraz mam taki okres spokojny do przygotowania do następnego meczu.
Czy, ten, czy to zwycięstwo było wam w jakiś sposób potrzebne, szczególnie po tym meczu w Gdańsku, żeby jakieś może odgarnąć takie wątpliwości, które mogły się pojawić?
Nie no, każde zwycięstwo jest potrzebne i trzeba, e, czy mamy okazję e, wygrywać. Chcemy wygrywać każdy mecz, no to jest sport i każdy nie uda się, nie uda się wygrać. Tak najważniejsze, że dzisiaj wygrali i idziemy po kolei do następnego. I tam nie będziemy liczyli, nie będziemy budowali jakiejś strategii. Idziemy po kolei za każdego meczu i tam co będzie, będzie.